Dzień dobry Państwu, witamy w Borneńskim Programie Samorządowym. Dziś porozmawiamy z burmistrz Dorotą Chrzanowską, którą bardzo serdecznie witam.
Dzień dobry, witam Państwa.
A zaczniemy od tematu, który pewnie jeszcze przez najbliższe miesiące będzie się przewijał, mianowicie o jubileuszu miasta, no bo rok 2023 jest wyjątkowy dla Bornego Sulinowa.
Tak, to prawda, to wyjątkowy rok, ale nie tylko ze względu <laughs> na jubileusz, oczywiście na wszystkie wydarzenia, które dzieją się, będą się działy. A tak jak pan redaktor wspomniał, ta wyjątkowość tego roku polega również na tym, że w tym roku świętujemy 30-lecie miasta Bornego Sulinowa. Nie ukrywam, przygotowujemy się już od dłuższego czasu do obchodów tegoż jubileuszu. Nie będę dzisiaj zdradzała jeszcze wszelkich szczegółów, ponieważ no, wiele rzeczy jeszcze mamy niepewnych, więc jak już będziemy pewni co do wydarzeń, które odbędą się w tych dniach, to z pewnością będziemy informowali tutaj mieszkańców i też zapraszali gości. Przewidywane uroczystości to data 2 i 3 czerwca. Na dzień dzisiejszy mamy opracowane logo, które świętuje to wydarzenie. Między innymi pisma, które wychodzą z urzędu, mają właśnie to logo Bornego Sulinowa też, aby podkreślić ten jubileusz tegoroczny miasta.
A jeśli idzie o sprawy bieżące, to możemy na przykład sporo powiedzieć o remontach dróg, bo dowiedzieliśmy się, że ulica Słowackiego właśnie doczeka się modernizacji.
W tym roku czeka nas modernizacja, tak naprawdę przebudowa całej drogi ulicy Słowackiego. W ubiegłym roku udało nam się zakończyć inwestycje na ulicy Wyszyńskiego. W tej chwili jest to jak gdyby kolejna ulica w ciągu, a więc ulica Słowackiego. Przewidywany koszt tej inwestycji to kwota 4 328 000, z czego udało nam się pozyskać w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg Lokalnych dofinansowanie w wysokości 60%. Myślę, że to znacząca kwota, jeśli chodzi o remont tej ulicy i w całej tej inwestycji, bo to kwota prawie 2 600 000. Pozostała kwota to udział własnej gminy. Ta ulica zostanie wyposażona w nowe chodniki, całą nową nawierzchnię asfaltową, miejsca parkingowe, ale też, ponieważ ona graniczy łącznikami, co jest charakterystyczne dla miasta Borne Sulinowo, więc również wszystkie te łączniki uzyskają nową nawierzchnię i myślę, że ta część miasta no, będzie służyła mieszkańcom ten teren zyska ze względu na estetykę, ale i też bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
Pojawienie się maszyn budowlanych na Słowackiego dopiero przed nami. Niemniej takie maszyny już intensywnie pracują, chociażby za Centrum Kultury i Rekreacji.
Tak, za Centrum Kultury i Rekreacji na tym terenie prowadzona jest inwestycja, na której powstanie aktywna strefa wypoczynku. Będzie tam wybudowany tor rolkowy, pump track, skatepark, taka strefa też wypoczynku. W tej chwili prace są już zaawansowane, powstały miejsca parkingowe, zakończono roboty wodno-kanalizacyjne. Jest już pierwsza część budowy tej trasy rolkowo-pieszej. Nawierzchnia jest przygotowana pod pierwszą warstwę asfaltu. Także jesteśmy zadowoleni z tej inwestycji, bo ona naprawdę ładnie się posuwa i wykonawca zaangażowany jest w te prace, które tam się toczą.
To jedna z kilku inwestycji realizowanych w ramach tzw. Polskiego Ładu. Jak wygląda sytuacja w innych?
Kolejną inwestycją realizowaną również ze środków pochodzących z Polskiego Ładu to budowa sali gimnastycznej w Łubowie. Na dzień dzisiejszy w granicach 70% mamy zaawansowany stan, jeśli chodzi o tą budowę. Zakończone są już dachy z dociepleniem. W tej chwili trwają roboty wewnątrz, prace wewnątrz tego budynku. Na tym etapie zakończone jest już również wszelkie instalacje, zakończone są wszelkie instalacje związane z ogrzewaniem sali gimnastycznej. W tej chwili prowadzone są prace w tym ciągu tak zwanym technicznym, gdzie będą szatnie, toalety, przebieralnie, będzie tam też mała siłownia. Tam mamy zaplanowane ogrzewanie podłogowe, które będzie zasilane z pompy ciepła. I w tej chwili również trwają prace budowlane przy budowie łącznika, ponieważ sala gimnastyczna będzie połączona ze szkołą, tak więc już uczniowie nie będą musieli wychodzić poza teren budynku, aby dostać się do sali gimnastycznej. Znacząco w tej chwili prace przyspieszyły. Mam nadzieję, że wykonawca zyskał nowych pracowników i faktycznie widać, że w tej chwili dużo dzieje się również na tej budowie. A skoro jesteśmy przy tych inwestycjach, na które pozyskaliśmy dofinansowanie, to rozpoczęła się budowa świetlicy wiejskiej w Jeleniu. Tam również wykonawca bardzo prężnie prowadzi prace budowlane, pomimo tego, że mamy jeszcze cały czas okres zimowy, a w tej chwili prace już są również zaawansowane, pomimo tego, że mamy cały czas okres zimowy, ale wykonawca bardzo szybko rozpoczął te prace budowlane. Przygotowane są ściany zewnętrzne pod wylanie wieńca. Kolejna inwestycja w ramach tego dofinansowania to przebudowa świetlicy wiejskiej w Radaczu. Tu jesteśmy na etapie projektowania do przebudowy i remontu tego obiektu. No i również w ramach tych środków pozyskaliśmy dofinansowanie na budowę boiska przed szkołą podstawową w Łubowie. Tu wykonawca wchodzi 15 marca. I skoro mowa o pieniądzach z Polskiego Ładu, to chyba jedna, myślę, że największa inwestycja to termomodernizacja obiektu szkoły podstawowej i liceum w Bornem Sulinowie. We wtorek ogłosiliśmy przetarg na realizację tego zadania i ja z tego miejsca bardzo chciałabym zaprosić potencjalnych wykonawców do zainteresowania się tą ofertą. Czekamy na rozstrzygnięcie przetargu. Nie ukrywam, że to bardzo duże przedsięwzięcie, ale z pewnością budynek już bardzo wymaga remontu. Wspominaliśmy 30-lecie miasta i ten budynek również 30 lat temu był przygotowany pod potrzeby i pierwszych mieszkańców, i szkoły, a dzisiaj on już wymaga i przebudowy, i remontu, i docieplenia oczywiście, więc to duża inwestycja, duży zakres i duże zadanie przed nami.
To skoro mowa o jubileuszu, to myślę też, że warto dodać, że w tym wyjątkowym roku dla miasta będzie można przejechać się rowerem praktycznie przez całą długość gminy.
Na temat ścieżek rozmawiamy już dosyć długo, ale nie ukrywam, że jest to inwestycja. Dzisiaj wiem, że była warta zachodu i tego trudu, który włożyliśmy tutaj wszyscy, aby te ścieżki powstały. Ta ścieżka, która już jest praktycznie oddana, myślę, że w ciągu miesiąca, półtora ten pierwszy etap, który został zrealizowany na terenie naszej gminy, zostanie już oficjalnie oddany do użytkowania, chociaż oczywiście rowerzyści już dzisiaj z niej korzystają. Ale myślę, że też należałoby wspomnieć o historii budowy ścieżek sieci tras rowerowych Pomorza Zachodniego, bo pierwsza taka inicjatywa powstała już w 2015 roku, kiedy to marszałek województwa zachodniopomorskiego zwrócił się do wójtów burmistrzów powiatu szczecineckiego właśnie z takim pomysłem, zaprosił do współudziału i w maju 2016 roku został już podpisany list intencyjny w sprawie budowy sieci ścieżek tras rowerowych. Pierwszy etap, możemy powiedzieć, dzisiaj mamy zakończony, jeśli chodzi o teren naszej gminy. W tej chwili trwają prace budowlane, ponieważ już jesteśmy po przetargu, zarówno w ramach odcinka 9A, jak i odcinka 9B. Jest to jeden z dłuższych odcinków.
A najdłuższy, jeśli chodzi o teren naszej gminy. Nowa trasa rowerowa będzie zaczynała się od miejscowości Borne Sulinowo w stronę miejscowości Krągi. Następnie wchodzi w tereny Nadleśnictwa Czarnobór. Tam z pewnością już wielu mieszkańców czy też turystów zauważyło, że ten odcinek jest przez nadleśnictwo przygotowany. Jest to droga betonowa, ona dochodzi do miejscowości Przełęk. Właśnie po tej trasie będzie biegła ścieżka rowerowa i następnie przechodzi do miejscowości Jelonek. Jest to odcinek 3,5 kilometrowy, który będzie również wybudowany. Tam ta ścieżka będzie miała szerokość 3 metrów, ponieważ musi być też udostępniona dla służb leśnych. W miejscowości Jelenino przecina drogę krajową DK20 i zmierza w stronę miejscowości Mosinka, a następnie poprzez las klasztorny kończy się w dzielnicy Szczecinka. Kolejnym etapem, do którego z pewnością będziemy dążyli, to kolejne etapy tej ścieżki w stronę gminy Biały Bór, a takim końcowym założeniem jest połączenie tej sieci tras Pomorza Zachodniego ze ścieżkami rowerowymi, które noszą nazwę Marszruty Kaszubskiej. Więc myślę, że to jest piękna inwestycja, na pewno zarówno jak i turyści, jak i mieszkańcy długo oczekiwali na rozpoczęcie tej inwestycji. Ona się już rozpoczęła w miejscowości Czaplinek do miejscowości Kołomont i wychodzi w miejscowości Rakowo. Czyli połączy się już z istniejącą trasą, którą mamy.
To jeszcze na zakończenie naszego spotkania o nowym pojeździe, który trafi do Bornego Sulinowa. Niedawno podpisała Pani w starostwie umowę na zakup takiegoż pojazdu.
W ramach programu Likwidacja barier transportowych w gminie Borne Sulinowo właśnie poprzez zakup autobusu, który będzie służył do przewozu dzieci niepełnosprawnych z terenu naszej gminy do szkół, zakupiony zostanie nowy autobus, bowiem tym, którym dzisiaj są przewożone nasze dzieciaki, on już jest naprawdę wysłużony i wymaga też remontu. Zresztą jakieś nakłady w taki zużyty sprzęt są przez nas ponoszone, a ponieważ była taka możliwość, myśmy nadmienię już w ubiegłym roku starali się o pozyskanie tych środków, nie udało się, ale ponieważ w tym roku otrzymałam informację, że pozostały jeszcze środki w ramach tego projektu, więc mając zabezpieczone też środki tutaj w budżecie, podpisaliśmy stosowną umowę, mamy rozstrzygnięty przetarg, będzie to samochód marki MAN dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Mam nadzieję, na pewno będzie służył tutaj właśnie dla naszych mieszkańców, szczególnie dla dzieciaków.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem była pani Dorota Chrzanowska, burmistrz Bornego Sulinowa. Zapraszamy na nasze kolejne programy.